Kiedy i jakie suple brać? Co działa? Co jest zwyczajną lipą? Masz wątpliwości? Wbijaj na certyfikowane szkolenia Akademii K F D. Paweł Szewczyk zaprasza dwudziestego pierwszego maja do Wrocławia na seminarium z dietetyki sportowej i suplementacji.
Cześć, dzisiaj co nieco o pięciu najmniej zdrowych moim zdaniem całych grupach produktów. No czyli pierwsze przede wszystkim wszelkiego rodzaju fast foody, tak zwany junk food, czyli jedzenie śmieciowe. Ze względu na to, że jest to najbardziej przetworzony rodzaj żywności, mamy ogromne dodatki cukru, mamy ogromne dodatki tłuszczu, najczęściej są to albo tłuszcze nasycone, albo tłuszcze nienasycone o konfiguracji trans, które są bardzo prozapalne, bardzo miażdżycorodne i mogące przyspieszać rozwój nowotworów. Dodatkowo w tych produktach znajdziemy bardzo dużo wszelkiego rodzaju chemicznych dodatków, polepszaczy smaków, polepszaczy zapachu, plus oczywiście dużą, dużą, dużą ilość sodu, czy to pochodzącą z soli, czy to pochodzącą z glutaminianu sodowego, która w dużej ilości u osób zdrowych i mających predyspozycję do nadciśnienia może powodować rozwój tej jednostki chorobowej. Kolejna kwestia to wysoka zawartość tłuszczy trans w produktach przetworzonych. Ze względu na to, że są one najczęściej mocno obrabiane termicznie, smażone, pieczone, podpiekane, przygotowywane do użycia w kuchence mikrofalowej, a dla uzyskania odpowiedniej smakowitości czy konsystencji dodawane są tam pewne ilości tłuszczy nienasyconych, czy to pod postacią oleju, czy to pod postacią, co gorsza, utwardzonej margaryny. Druga grupa tego typu produktów to wszelkiego rodzaju tak zwane fit produkty, czyli wszystko, co jest odchudzone, wszystko, co nie zawiera cukru, wszystko, co zawiera mniejsze ilości tłuszczu, czy, co gorsza, określane jest mianem dietetycznego. Różnego rodzaju dietetyczne batony, oblane wyrobem czekoladopodobnym, wszelkiego rodzaju produkty typowo kierowane do takich dosyć mocno ograniczających konkretne produkty grup, czy to będą produkty bezlaktozowe, czy to będą produkty bezglutenowe. Najczęściej są one przetwarzane dosyć mocno z dodatkami różnorakich produktów chemicznych, co ma zachować odpowiednią konsystencję i odpowiednią smakowitość produktu. Absolutnie to nie znaczy, że mleko o obniżonej zawartości laktozy będzie Was truło, aczkolwiek należy zdać sobie sprawę, że laktoza jest cukrem mlecznym, który pozwala nam to mleko w jakikolwiek sposób spożywać, żeby ono było smaczne. Jeżeli weźmiemy do ręki mleko bezlaktozowe, to mimo tego, że laktozy w nim nie będzie i rzeczywiście będzie ono mogło być spożywane przez osoby z nietolerancją laktozy, to będzie ono po prostu dosłodzone, czy to substancją słodzącą, czy to zwykłym cukrem stołowym, cukrem białym, tak zwaną sacharozą. I u osoby niecierpiącej na nietolerancję laktozy nie będzie to stanowiło wielkiej różnicy ani w podaży energii, ani w podaży samych dwucukrów, ze względu na to, że czy to sacharoza, czy laktoza jest to dwucukier.
E, Kolejna grupa produktów, o których warto wspomnieć, to wszelkiego rodzaju napoje słodzone, czy to cukrem, czy to syropem glukozowo-fruktozowym, tak zwanym wysokofruktozowym syropem kukurydzianym. Ze względu na to, że wszelkiego rodzaju soki uznawane za zdrowe, czy produkty typu cola, różnego rodzaju oranżady, różnego rodzaju syropy są bardzo bogatym źródłem węglowodanów prostych, które bezpośrednio wpływają na obniżenie odporności naszego organizmu, na rozchwianie równowagi glukozowo-insulinowej i mogą przyczyniać się do powstawania insulinooporności. Warto zwrócić uwagę na to, że na każdym produkcie praktycznie mamy tabelę wartości i czy to będzie Coca-Cola, czy to będzie cudowny sok pomarańczowy, najprawdopodobniej w jednej szklance tego typu, zawierającej około dwieście pięćdziesiąt mililitrów soku, zmieści się dokładnie dwadzieścia pięć do trzydziestu gramów cukru. Nie trudno przełożyć to sobie na okolice sześciu łyżeczek cukru białego, cukru stołowego, które dosypujecie do herbaty. Myślę, że mało kto słodzi herbatę w ogóle w jakikolwiek sposób cukrem, a tym bardziej nie mieści sześciu łyżeczek cukru w jednym kubeczku. Kolejna sprawa to to, że tego typu produkty nie dostarczają nam specjalnej ilości związków prozdrowotnych i należy zaznaczyć, że soki również. Nie ma tam wielkiej ilości witamin, nie ma tam wielkiej ilości związków biologicznie aktywnych ze względu na to, że są to produkty albo pasteryzowane, albo sterylizowane, czyli obrabiane w dosyć wysokich temperaturach, gdzie te związki ulegają rozpadowi, unieczynniają się, a cała zawartość witaminy C y, polega na tym, że jest, on, jest ona dodawana w momencie produkcji dla utrwalenia i wydłużenia czasu przydatności do spożycia. Jest to osobny dodatek do produktu, a nie witamina C pochodząca naturalnie bezpośrednio z owoców, które zostały użyte do jego produkcji. Pewnie wielu z Was zwróci uwagę na dwie osobne grupy produktów, mianowicie produkty zawierające gluten, wszelkiego rodzaju produkty z pszenicy, no i druga grupa, czyli produkty mleczne, wszelkiego rodzaju mleko, produkty pochodzące z mleka, czyli nabiał. To warto zaznaczyć, że są to grupy produktów, które absolutnie nie są szkodliwe dla wszystkich, nie przez wszystkich będą musiały być wykluczone, ale szerzej tą tematykę postaramy się omówić w osobnych filmikach. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące zdrowych, mniej zdrowych lub całkowicie szkodliwych grup produktów, czy też składników żywności lub inne jakiekolwiek pytania związane z żywieniem, z dietą, z suplementacją, pytajcie, postaramy się odpowiedzieć na nie w kolejnych filmikach. Subskrybujcie kanał K F D. Do usłyszenia.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!